Witam serdecznie na pomeczowej konferencji prasowej poświęconej meczowi drugiej kolejki z udziałem Texom Sokół Sieniawa oraz
Chełmianka.
Chełmianki Chełm. O podsumowanie boiskowych wydarzeń proszę szkoleniowców obu drużyn. Na początek proszę o zabranie głosu pana Tomasza Cumańczuka.
Dzień dobry. Chciałem podziękować gospodarzom i gratuluję zwycięstwa. Mecz się dla nas bardzo słabo ułożył. Straciliśmy bramkę praktycznie w pierwszej czy tam drugiej akcji meczu. W pierwszych minutach bardzo słabo weszliśmy w ten mecz i cała pierwsza połowa była słaba w naszym wykonaniu. To uczciwie trzeba sobie powiedzieć. Natomiast w drugiej zdecydowanie lepiej zaczęliśmy grać. Może nie było jakichś wielkich, wiele sytuacji bramkowych, ale na pewno zdominowaliśmy już boisko w drugiej połowie i myślę, że graliśmy to, co chcieliśmy w drugiej połowie. Zdobyliśmy bramkę wyrównującą, natomiast no, nie mogę krytykować orzeczeń sędziego, bardzo dziwne. Nie tylko mówię o rzucie karnym, ale i o pozostałych, gdzie taki sam kontakt jest w polu karnym przeciwnika, jest faul w drugą stronę. Także szkoda, bo myślę, że zdecydowanie sędzia, dyktując rzut karny w końcówce przy prostej sytuacji boiskowej, no, zdecydował o wyniku końcowym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. A teraz proszę o zabranie głosu trenera Sokoła, pana Arkadiusza Barana.
Dzień dobry również wszystkim. Ja tutaj na wstępie chciałem podziękować trenerowi za gratulacje. No, trener powiedział, że trener Zmańczuk o pierwszej połowie, że całą grali słabo. No, ja uważam, że ten początek mieliśmy znakomity, pierwsze minuty, ale w połowie tej pierwszej już połowy coś się stało z moim zespołem i Chełmianka już też nas przewyższała. Wiadomo, zespół, który zdobył wicemistrzostwo czwartej ligi, wiedzieliśmy, z kim się mierzymy, ale ja tutaj chciałem chłopakom pogratulować tych 3 punktów, bo coś by było nie tak dzisiaj i muszę z nimi porozmawiać, co, bo ta dyspozycja nie była najlepsza i dlatego te punkty tak bardzo cieszą. Dziękuję.
Dziękuję. Pytania?
Trzeciej ligi, panie trenerze.
Trzeciej ligi.
Trzeciej ligi, ja było czwartej powiedziane.
Trzeciej ligi grupy czwartej.
<laughs> Grupy czwartej.
Trener przyzwyczajony jeszcze do czwartej ligi.
Trzeciej grupy czwartej.
Tak, trzeciej.